Dobra. To żeby Wam się lepiej ćwiczyło, bo wiem, że ćwiczenie samemu nie do końca jest fajne, dostajecie w gratisie filmik, jak ćwiczyć gamę C-dur na razie klasycznie i jedziemy powolutku od tempa 70. Jedziecie ze mną. Raz, dwa, trzy, cztery. Łapiemy się tercjami. I co, oddaliście radę? Wiem, było zaskoczenie, wiem, spokojnie. Jeszcze raz lecimy normalnie, ale podkręcamy tempo na 76. 2, 3, 4. Udało się? Jak się udało, to super, jedziemy dalej. Jak się nie udało, to proszę przewinąć i zagrać sobie jeszcze raz. Tempo 90. Tak? Jak tak, to jedziemy dalej. Jak nie, to przewijamy i ćwiczymy, póki było dobrze. 110. A nie trafiłem. Haha, widzicie? Jeszcze raz. Dobra. Pójdziemy do góry. 120. Ua. Raz, dwa, trzy i... Patrzcie, no nie mogę trafić tego C. Raz, dwa, 120 jeszcze raz. A tak często jest, że chcemy, coś gramy, już jest końcóweczka, a fajnie, udało mi się i się koncentracja nam siadnie. Także przestrzegam przed tym. I jeszcze raz 140 na do widzenia. Raz, dwa, trzy i... Ha! Komu się udało? Napiszcie mi. Pamiętajcie, że te nagrania możecie sobie wszystkie przewijać, grać od początku, nawet chyba na YouTubie można to zwalniać. Zobaczycie, co na YouTube wstawię. Teraz troszeczkę zwolnimy tempo i spróbujemy zagrać gamę tercjami. Zaczniemy sobie jeszcze wolniej, tak od 60. Raz, dwa, trzy i cztery i...
Udało się? Wiecie, co robić? Tempo 70. 80. Uff, to było trudne. A teraz 90. Raz, dwa, trzy. A teraz na próbę dwa razy wolniej. 3, 4. Zobaczcie, jak wyciągam pałki ładnie do góry. Jest wszystko lekko, a nie nic takiego, nic takiego, tylko ładnie wyciągam je do góry. No okej, gamę tercjami oburącz mamy. Gramy teraz gamę oburącz naprzemiennie. Tempo wolne 70. Raz, dwa, trzy, cztery. Wynosimy pałeczki ładnie do góry. Jak się pomyliliście, starajcie się złapać od górnego C. 4. Mamy to? No to lecimy do góry. 75. No dobra, kto był ze mną? 90? Próbujecie? 3, 4. 4. Pięknie. No, seteczka. Raz, dwa, trzy, cztery.
I wersja ekstremalna na szóstkę. 120. Raz, dwa, trzy, cztery. Pamiętajcie, że nawet jak gracie szybko, żeby to wszystko było luźne. Chcecie więcej szóstek? Zagrajcie to samo w piano. Ha, ha, ha. W piano okaże się, że jest to wszystko o wiele, o wiele bardziej trudne. No dobra, to jeszcze z wami pasaż przećwiczę. Zostaniemy w tym tempie i to będą ćwierćnuty. Raz, dwa, trzy, cztery. E. G. I łamany. Tadam! Mamy. Jak coś, to powtórzcie sobie. Ja przyspieszam dalej na 140. Raz, dwa, trzy, cztery. E. G. I łamany. Jak się pomyliliście, starajcie się łapać dalej. 160. Na szóstkę. Zobaczymy. Raz i łamany. Trzeba myśleć, wiem. Trzeba myśleć, ponieważ trzeba zmieniać sztabki. I to jest właśnie idea ćwiczenia. Ćwiczenie ma być takie, że macie być po tym ćwiczeniu lekko zmęczeni. 180.
Łamany. Ha, ha, ha. No i co? 10 minut ćwiczenia. Tak powinniście ćwiczyć codziennie na rozgrzewkę. Na rozgrzewkę. Dopiero po tym grać utwory. A jak jest? Ja wiem dobrze, jak jest. Wykorzystajcie ten czas na granie. Jeszcze gama chromatyczna. Gamę chromatyczną gramy troszeczkę w inny sposób, ponieważ na jeden klik gramy trzy dźwięki. Taki, ta, taki, ta, taki, ta, taki, ta. To było 80. 88. 2, 3, 4. I 90. 100. Trzeba się namachać, prawda? Oczywiście, słuchajcie, jeżeli te tempa, z którymi ja gram, wam nie odpowiadają, to na YouTubie jest możliwość zwolnienia tego tempa, tak? Może być 75% tempa docelowego i tak dalej. Bo może ktoś potrzebuje tą chromatyczną grać od tempa, nie wiem, 60, tak? O! I tak to wygląda. Zapraszam do ćwiczenia codziennie.